Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe kropka p l. W ostatnim materiale poświęconym dolarowi prognozowałem, że waluta U S A może się umocnić, ale tylko korekcyjnie, wraz z falą wtórną spowolnienia gospodarczego. W długim terminie dolar miał tracić na wartości. Dziś sprawdzimy, czy ta prognoza jest dalej aktualna, czy może deprecjacja dolara zmierza już ku końcowi. Przejdę od razu do konkretów, by wyjaśnić Ci, jak dolar będzie zachowywać się w kolejnych miesiącach. Wzrost kursu dolara w stosunku do walut krajów rozwiniętych odbywa się zawsze w fazie globalnego spowolnienia gospodarczego. Na wykresie widać porównanie euro-dolara oraz europejskiego wskaźnika P M I. Przełożenie jest proste. Euro-dolar traci na wartości, gdy spada indeks P M I. Wzrost dolara jest możliwy tylko wtedy, gdy P M I jest wysoko i przechodzi do fazy spowolnienia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku P M I znalazł się na niskich poziomach, więc w takich warunkach wzrost dolara mógł być tylko przejściowy i korekcyjny. W kolejnych miesiącach P M I będzie notował coraz wyższe odczyty wraz z ożywieniem gospodarczym, dlatego dolar wciąż będzie w trendzie spadkowym. Kolejny wykres pokazuje, że faza globalnego ożywienia gospodarczego jeszcze nie jest w zaawansowanej fazie. Czerwona linia na wykresie Manufacturing Index pokazuje tak zwany sufit światowego ożywienia. Dolar będzie tracił na wartości wraz z trendem zaznaczonym zieloną strzałką. To nie będzie spadek jednowymiarowy, ale generalnie trend będzie spadkowy. Dolary znów warto będzie kupić w momencie przegrzania, czyli osiągnięcia czerwonej linii widocznej na wykresie. Szerokość globalnego wzrostu jest potwierdzona przez wskaźnik C L I O E C D. Dla grupy G dwadzieścia wskazania rosną, dlatego w pierwszej połowie dwudziestego czwartego roku ożywienie gospodarcze jest niezagrożone. Dolar będzie schodził coraz niżej, co oczywiście nie oznacza, że czasowo nie wyjdzie na pewien czas powyżej czterech złotych. Taki korekcyjny wzrost dolara jest możliwy, ponieważ jesteśmy blisko historycznej linii trendu na dolarze. Dolar w krótkim terminie ma więc solidne wsparcie, ale wiosną ożywienie gospodarcze wymusi dalszy spadek, docelowo nawet do poziomu trzy pięćdziesiąt. Jest też istotna sprawa fundamentalna. Inflacja w Polsce już nie jest rażąco wyższa od tej za oceanem. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Rada Polityki Pieniężnej raczej nie obniży stóp procentowych. Natomiast Fed i owszem, rynek oczekuje paru obniżek. Takie oczekiwania przekładają się na wyższy popyt na złotego, który będzie dodatkowo wzmacniany pieniędzmi z K P O.
Ja więc dolarów kupować nie będę. Nasz portfel funduszowe kropka p l wypełniają inne aktywa. Nasze główne portfele zarabiają średnio co rok między osiemnaście a dwadzieścia pięć procent. Możesz je śledzić w strefie abonenta. Tam również znajdziesz codzienne raporty oraz analizy z wielu rynków finansowych. A do tematu dolara wrócimy przed nadejściem spowolnienia gospodarczego. Obecnie w dolara można inwestować także poprzez fundusze dolarowe. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas.